Czwartek, 12 lutego, Sebastian Będziński, zapraszam na informacje. Wracamy do tematu mieszkań Wojskowej Agencji Mieszkaniowej w Głogowie. Przypomnijmy, mieszkańcy tych lokali wynajmowali je od Urzędu Miasta, a ten od WAM-u. Przez 5 lat mieszkali spokojnie, ale tuż przed wygaśnięciem umów dowiedzieli się, że możliwości ich przedłużenia nie ma.
Przez kolejny rok walczyli przede wszystkim o prawo do pozostania w mieszkaniach i możliwość przedłużenia umów. Pomocy szukali wszędzie.
Na podstawie artykułu 29 ustawy o zakwaterowaniu sił zbrojnych i taka informacja została przekazana i duża część z tych ludzi takie wnioski złożyła.
Na dzień 8 grudnia, proszę Państwa, wydaliśmy 10 decyzji o prawie zamieszkiwania, uzyskując oczywiście wcześniej zgodę ministra obrony narodowej. 9 wniosków jest złożonych do pana ministra o wyrażenie zgody na wydanie decyzji o prawie zamieszkiwania. 11 spraw jest w tej chwili jeszcze w trakcie rozpatrywania, czyli trwa gromadzenie materiałów dowodowych w sprawie. Wystąpiliśmy o uzupełnienie szeregu informacji do wnioskodawców. 5 decyzji jest wydanych na dzień dzisiejszy odmownie. Z tego 4 decyzje są prawomocne.
To informacje z grudnia ubiegłego roku, a jeszcze w maju zapytanie w tej sprawie do Czesława Piętasa, sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, złożyła posłanka Ewa Drozd.
Ja powiem, że to była dość trudna sprawa. Wiele czasu poświęciłam, żeby wyjaśnić do końca i znaleźliśmy wspólne rozwiązanie.
I tak z podnajemców stali się najemcami, bo umowy podpisali bezpośrednio z WAM-em. Mieszkańcy nie kryją radości.
Część mieszkańców naszego bloku dostała przedłużenie. Niektórzy dostali na 2 lata, a 6 rodzin dostało na 3 lata. Oczywiście, że bardzo się cieszymy, bo wiemy, że przez te 3 lata, mamy nadzieję, że przez te 3 lata ten problem się rozwiąże i po prostu sprzedadzą nam te mieszkania i będziemy <laughs> mieli już je na własność.
Mieszkańcy czekają na możliwość złożenia wniosków o wykup wynajmowanych lokali.
Będę starała się pomóc tym mieszkańcom. Przygotowywana jest nadal zmiana ustawy, która myślę, że w znaczny sposób ułatwi wykup tych mieszkań.
Chciałabym bardzo serdecznie w imieniu wszystkich tych mieszkańców, którzy dostali przedłużenia, chciałabym podziękować panu Patrykowi Koseli z Sierpień 80, Związki Zawodowe Sierpień 80, pani posłance Ewie Drozd i panu wicemarszałkowi Jerzemu Szmajdzińskiemu za pomoc i wsparcie, jakiego nam udzielili w naszej walce o nasze mieszkania. Także bardzo dziękuję.
Dziś czarnych flag protestacyjnych na bloku już nie ma. Teraz czas działa na ich korzyść.